W dniu dzisiejszym uchyliliśmy środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. W to miejsce zastosowaliśmy nieizolacyjne środki zapobiegawcze, czyli oddaliśmy pana Aleksandra G. pod dozór policji, zakazaliśmy mu opuszczać kraj, zabraliśmy mu paszport. Ponadto ma wpłacić pięćdziesięciotysięczną kaucję, czyli mówiąc poręczenie majątkowe, mówiąc inaczej, a także poręczyła za niego osoba godna zaufania. Uważamy, że na tym etapie postępowania, przy przesłuchaniu tej ilości świadków i zgromadzeniu takiej odpowiedniej ilości dokumentacji, Aleksander G. może odpowiadać z wolnej stopy, nie będzie podejmował działań destrukcyjnych dla tego śledztwa i również będzie to śledztwo zabezpieczone właśnie tymi środkami, o których powiedziałem, i w związku z tym Aleksander G. dzisiaj został zwolniony z tymczasowego aresztu.
Panie senatorze, tutaj może.
Słuchajcie, no zdjąłem okulary, bo źle widzę. Po pierwsze dziękuję za zainteresowanie. Po drugie przepraszam was za to, że czasem to nie jest nadmiernie soczyste, tak jakbyście sobie tego życzyli, ale mam adwokatów, luminarzy palestry, pana mecenasa Sokołowskiego i pana mecenasa Małeckiego, którzy radzili mi, żebym trzymał język za zębami. W związku z tym, no co mogę powiedzieć? Mogę wydać oświadczenie, dam wam to również na piśmie, na piśmie i pewnie kawałek mięska dostaniecie w najbliższym czasie, ale nie dziś, dobra? Słuchajcie, nie, nie widzę, dajcie mi szansę. Szacunek dla mediów skłania mnie do opublikowania następującego oświadczenia. Jak państwo widzą, występuję pod swym pełnym imieniem i nazwiskiem, gdyż nie mam nic do ukrycia. Z całą stanowczością oświadczam, iż nie mam nic wspólnego z zaginięciem pana Jarosława Ziętary. Z zaginięciem, proszę państwa. Na tym etapie postępowania nie będę odnosił się do materiału dowodowego zebranego przez prokuraturę apelacyjną w Krakowie. Jeżeli jednak w przyszłości będzie taka konieczność, odeprę każdy zarzut formułowany wobec mojej osoby w niniejszej sprawie. Jeszcze raz proszę Państwa o rzetelność w przekazywaniu relacji dotyczącej powyższego postępowania, a co za tym idzie mojej osoby. Brak rzetelności owego przekazu uderza przede wszystkim we mnie. I to było, było na tyle.
Czy może, panie senatorze, czy może pan dwa słowa powiedzieć osobie, która za pana ręczyła?
Nie, nie mogę być. Bo ja nie chcę, żebyście... Wiecie, nie chcę skrzywdzić porządnego człowieka. To jest naprawdę szlachetny człowiek.
Ale to jest osoba z Poznania, prawda?
Z Europy.
E, Czy będzie pan się domagał odszkodowania za niesłuszne odszkodowanie?
Proszę Państwa, no straty są ogromne. Dajmy sobie spokój. Spotkamy się następnym razem. Obiecuję Wam, że to mięsko to albo będzie bewsztyk, albo mielonka. No, zobaczymy. Ale spokojnie, pamiętajcie, ten człowiek wyszedł z domu. dwadzieścia tysięcy ludzi rocznie wychodzi z domu.
I coś się z nimi dzieje.
Ale on zaginął według pana, tak?
Ale nie wrócił z domu.
Co?
On żyje, tak? Tak pan powiedział, że...
No oczywiście. Ja, ja nie wiem tego. Ja, ja wszystko, co wiem, wiem od was.
A słyszałem, że zapowiedział pan, że po swoim wyjściu doprowadzi pan żywego Jarosława Ziętarę do prokuratury. Czy to prawda? W jakim czasie pan to zrobi?
Wie pan co, nie powiedziałem tego, ale gratuluję, proszę pana, wyobraźni tego.
Słyszałem takie pogłoski, takie chodzą.
Proszę pana, wie pan co, no powiedzieli, że nie przyjdzie dzisiaj. Jestem. Ja się nie boję was.
Panie, sen- panie senatorze, a pan...
Ja was darzę szacunkiem.
Ale pan w czerwcu dziewięćdziesiątego drugiego roku, jak twierdzi prokuratura, bywał w siedzibie Elektromisu, czy...
Wiecie co, jak Boga kocham, no wy macie, pamiętacie, co robiliście dwadzieścia dwa lata temu? Ja nie.
A w ogóle kiedykolwiek pan bywał na Wołczyńskiej?
Ale spotykał się pan z panem Świtalskim?
Słuchajcie, kończymy. Kończymy dlatego, że nie chcę, żebyście mieli materiał do dywagacji. Chcę dać wam fakty. Jak faktem będzie coś, z całą pewnością będziecie wiedzieli, bo no chyba żaden z was nie powie, że nie szanuję waszego zawodu.
Dla, dla, dlaczego, panie senatorze, świadkowie pana pomawiali, pana zdaniem?
Dziękuję.
Czy to jest jakaś intryga?
Panowie, wiecie co, wolałbym nie mówić. To nie jest kwestia intrygi. Ja, no, no, co czasem się świadek mówi? Po poznańsku mówi, to pierdoli bez sensu.
A odnośnie tego obcokrajowca, który pan do Gazety Wyborczej jeszcze przed
Właśnie.
Panowie, skończymy.
aresztowaniem powiedział pan, że go zna, ale że, że, pan, że z panem on nie ma nic wspólnego. Mógł pan powiedzieć, z jakim on biznesmenem miał coś wspólnego?
A skąd ja mogę wiedzieć? Chłopie, no szanuję pana dociekliwość, ale no na dzisiaj starczy.
A czy pan miał w tamtych czasach, w dziewięćdziesiątym drugim roku, ochroniarzy z Rosji?
No, na pewno nie.
To te...
No może macie na to moje słowo.
Dziękuję bardzo.
Ja też wam dziękuję. Słuchajcie, zróbcie coś, kawał dobrej roboty. Wersja o tym, że ten człowiek nie żyje, pojawiła się wiele lat po jego zaginięciu. Ale wersja to nie są fakty. Was szanuję i że wy macie prawo do obiektywnej, no jakiejś rzetelnej informacji. No przecież nie można udawać, że wy nie istniejecie. Ale też intencją jest, żeby, żebyście nie mieli, że ja wami chcę manipulować, czy coś takiego. To nie ma być przepychanka między prokuratorem a mną. Ma się wyjaśnić w końcu, czy ten człowiek jest, nie ma, co się z nim stało.
Przepraszam, to,
To co pan chce
Ma pan jednego z najdroższych
oświadczenie mo-
wyjaśnić?
adwokatów.
A, ale jestem wzruszony.
można otrzymać? Bo mówi pan, że pan jest tak. No właśnie.
Panowie.
Ma pan jednego z najdroższych adwokatów. Pan pro publico bono będzie pracował?
Pewnie nie.
Dziękuję bardzo.
O Jezu, nie poznałem pani.
Kto za to zapłaci? Kto za to zapłaci?
Słuchajcie, tą dziewczynę znam dłużej niż ona żyje.
Dobrze, a chce, co pan chciał przekazać dzisiaj w takim razie nam?
To, co jest napisane.
A może pan to powtórzyć?
Kto zapłaci za pana adwokata?
Pewnie ja.
Mogę też jedno prosić?
Z własnym podpisem.
Ja ci wezmę.
A, no.
Ale jakby pan nam powiedział mimo wszystko, co tam pan napisał.
Słuchajcie, no, no co wam mam powiedzieć, że lubię was?
To, co pan oświadczał tutaj.
Lubię, no.
Nie, to co pan napisał.
Proszę pana, niech pan sobie przeczyta. Wygląda pan na poznaniaka, to umie pan mówić. Cześć. Jeszcze mi jeden został.
Można tutaj jeszcze?
Koniec. Nie ma, skończyło się.
Zgadza się pan na publikację wizerunku?
Oczywiście, a co ja mam się, co ja jestem? Panowie, ja się nie boję. Jestem z tego miasta, w tym mieście się urodziłem i w tym mieście umrę. Nagrobek już mam. Cześć. Samych radości. I przyjechałem pożyczonym samochodem. I życzę wam, słuchajcie, dobrych wierszówek. Cześć.